Hej wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Z tej strony Noemi i dzisiaj wykonam makijaż inspirowany trendami na wiosnę, lato 2019, więc mam nadzieję, że zostaniecie dzisiaj ze mną do końca, ponieważ nie ukrywam, że ten makijaż nada się na każdą, dosłownie każdą okazję i na co dzień. Jak widać, ja już przeszłam do pierwszego kroku, mam tu płatki pod oczy, miałam już wcześniej nałożoną maseczkę, moja skóra jest przygotowana do tego makijażu. Przygotowanie skóry to jest podstawowy i bardzo ważny krok przy wykonywaniu makijażu, o czym często zapominamy, a o czym należy wspomnieć, ponieważ trendy, modny makijaż będzie charakteryzował się przede wszystkim tą rozświetloną, nawilżoną, piękną, błyszczącą cerą. Także krok pierwszy, nawilżenie skóry. Wykonam makijaż typu glow. Moja skóra ma być rozświetlona, gładka, nawilżona, więc pierwsze co zrobię, to oczywiście zatuszować wszystkie niedoskonałości, które mi tutaj powyskakiwały na twarzy, na szyi. Także użyję sobie do tego celu korektora z Rimmel Lasting Radiance. I tu mam go w trzech kolorach. Ten najjaśniejszy Ivory 10 użyję pod oczy, ale tym się zajmę zaraz. Na początku sobie chcę zakryć niedoskonałości. I to jest korektor numer 30 Classic Beige. On będzie mi lepiej pasował, jeżeli chodzi tutaj o skórę twarzy. No proszę bardzo, jak nam tutaj wszystko fajnie zakrywa. On ma witaminę C w sobie, więc dodatkowo nam jeszcze pielęgnuje tą skórę, w szczególności pod oczami. Starałam się wybrać do tego makijażu kosmetyki drogeryjne, żeby nie było problemów z jakąś ewentualną dostępnością ich, ale i tak podlinkuję Wam wszystko w opisie pod filmem, także jeżeli będziecie chcieli sobie sprawdzić dokładnie produkt i jego nazwę albo kolor, to odsyłam Was, tam wszystko będzie podlinkowane. Jeżeli chodzi o wiosenne i letnie trendy makijażowe, tutaj dominuje właśnie kobiecość, naturalność, czystość skóry, ten właśnie glow, naturalne brwi i rzęsy, więc odchodzimy od tych takich mocnych instagramowych, przerysowanych makijaży i właśnie też dlatego do dzisiejszego makijażu wybrałam podkład Rimmel Lasting Radiance. Nie tylko dlatego, że on nam daje bardzo naturalny efekt zdrowej, rozświetlonej skóry, ale też dlatego, że to jest idealny podkład na lato, ponieważ zawiera filtr 25 i chroni dodatkowo przed zanieczyszczeniami. Także dziewczyny, jeżeli chcecie mieć zdrową, piękną skórę, to polecam Wam tego lata używać właśnie podkłady właśnie z filtrem UV i na pewno za parę lat Wasza skóra Wam za to bardzo, bardzo podziękuje. Od razu widać, pięknie pachnie. Nakładam tylko i wyłącznie na zwilżoną gąbeczkę, bo tylko dzięki zwilżonej gąbce nie będziecie mieć tego efektu maski, przerysowania. I naprawdę nakładam tego tylko troszeczkę. Po prostu im mniej, tym lepiej. A jeszcze co lubię w tym podkładzie, to na pewno to, że on dodatkowo nie tylko chroni skórę, ale też pielęgnuje. Zawiera witaminę C i tworzy taki filtr na naszej skórze, który nas chroni przed tymi zanieczyszczeniami, A niestety w tych czasach jest z tym ogromny problem. Jeżeli chodzi o odcień, to mój kolor to 10 Light Porcelain. No i jak widzicie, podkład ładnie kryje, wyrównuje koloryt, ale nie daje tego efektu maski. Jeszcze dodatkowo bardzo fajnie nawilża, nie podkreśla zmarszczek, tylko ładnie wyrównuje cały koloryt skóry i rozświetla. Teraz ponownie sięgam po korektor z tej samej serii i teraz wyciągam kolor 10 Ivory. I ja go sobie nałożę pod oczy i nad oczy dosłownie troszeczkę. On też podobnie jak podkład zawiera drobinki rozświetlające, więc fajnie mi tutaj rozświetli te okolice pod oczami. Troszkę go sobie nałożę na powieki, bo ja mam dosyć sine oczy. Następnym krokiem będzie użycie pudru. Ja nie chcę tej skóry bardzo zmatowić, chcę ją jeszcze bardziej rozświetlić, ale chcę ten makijaż utrwalić, więc nałożę puder od Max Factor Miracle Veil i to jest puder sypki, który zawiera w środku takie delikatne drobinki i to już można zauważyć na pierwszy rzut oka po otworzeniu. Nadaje taki brzoskwiniowy odcień skórze i jeszcze dodatkowo rozświetla takimi mikrodrobinkami i ta skóra, myślę, że nabierze takiej zdrowego, opalonego, słonecznego blasku. Dlatego nakładam sobie troszeczkę. Nie chcemy efektu przerysowanego, efektu maski. Jeżeli zaś chodzi o modny kolor, to zdecydowanie stał się nim pudrowy róż. I ja taki pudrowy róż nałożę sobie i na policzki, i na powiekę. To jest akurat od Miss Sporty Insta Glow Blusher. On jest w odcieniu 01 Luminous Beige. On ma taki bardzo delikatny kolor. Możemy go użyć na kilka sposobów. Resztę sobie nakładam pędzelkiem. Teraz mogę go spokojnie nałożyć. On jest delikatny, więc możemy tutaj spokojnie go... O! Nie jest mocny, więc można go stopniować i on w środku ma takie super świecące drobinki. Dobrze, a więc teraz możemy przejść do rozświetlacza. Ja tutaj mam taki uniwersalny rozświetlacz z Max Factor Miracle Glow. To jest płynny rozświetlacz i on stanie się taką moją bazą pod drugi rozświetlacz, który nałożę, bo ja zazwyczaj nakładam ich kilka. A więc jak ta skóra jest trochę bardziej taka mokra, o proszę, już jest rozświetlenie lekkie, to jest bardzo naturalne rozświetlenie, nieprzerysowane. I nakładam na te wszystkie miejsca, na których będę zaraz nakładała rozświetlacz numer 2. I teraz przechodzę do rozświetlacza od Bourjois Le Petit Strober. Zauważyłam, kiedy go otworzyłam, że niesamowicie pachnie. Jest też delikatny. Nakładam i rozświetlam te same miejsca, na które nałożyłam płynny rozświetlacz.
Jeżeli chodzi o powiekę, to mam tutaj takie superaśne eyelinery od Rimmela i dosłownie można je do wszystkiego używać. Ta seria nazywa się Wonder Swipe i można nim robić zarówno kreskę, ale też rozetrzeć i uzyskać po prostu efekt cienia, a więc to jest w nich bardzo fajne. Możecie zobaczyć, mają bardzo fajny aplikator. Wybiorę sobie ten jasny, to jest odcień 06. Nakładam go trochę na palec, możecie zauważyć, i wklepię go po prostu w powiekę oka. I zobaczcie, jak on się niesamowicie błyszczy. Ja używam sobie takich rzeczy, jak na przykład się bardzo śpieszę i chcę uzyskać fajny efekt, ale w bardzo krótkim czasie. Teraz nałożę tusz do rzęs. To jest Rimmel Wonder Luxe Volume. I powiem szczerze, że bardzo lubię typ tej szczoteczki. W ogóle typ tych wygiętych szczotek. To jest zdecydowanie coś, co bardzo pasuje do moich rzęs. A że ja chcę uzyskać bardzo naturalny efekt, a mój tusz jest w miarę nowy. Co prawda już go kilkanaście razy używałam, ale chcę, żeby ten efekt był praktycznie niewidoczny. Jeżeli chodzi o brwi, to tak naprawdę kompletnie nie musimy ich poprawiać, rysować. Odchodzimy w ogóle od ciemnych, mocnych brwi na tą wiosnę i lato tego roku. Tylko wystarczy wyłącznie wyczesać je do góry. Jeżeli ktoś ma gęste brwi, no to super. Jeżeli nie, no to może sobie, wiadomo, troszeczkę te brwi podkreślić. Ja biorę sobie po prostu zwykłą kostkę takiego mydełka, najzwyklejszego. Tą szczoteczkę do brwi. Ostatnią rzeczą są oczywiście usta. Ja jeszcze je rozświetliłam troszeczkę u góry. Przygotowałam od Bourjois matową pomadkę. Ona jest w odcieniu Bric-a-Brac 05. To jest Rouge Velvet Lipstick. Widzicie, że kolor jest naprawdę śliczny. Ja już używałam z tej kolekcji innych szminek, więc wiem, że mi się je bardzo dobrze nosi. Jestem naprawdę zadowolona i nakładam je na błyszczyk. A więc tak prezentuje się skończony glow makeup. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to koniecznie nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza na dole. I zapraszam Was na moje social media, na Instagrama, Facebooka, Snapchata, TikToka. Wszystkie linki macie w opisie pod filmikiem. Na moim Instagramie zdecydowanie Was zabraknąć nie może, bo tam wszystko się dzieje i na pewno zobaczycie zdjęcia z tym makijażem. I widzimy się już niedługo w kolejnym. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!